Pomyliłem tekst, napisz mi o miłości, niech będzie w kolorze, jak oczy, jak morze, lecz bez różu aniołku i takiego tam sztafażu, od razu to skreśl. Muszę. Napisz mi o miłości, zwyczajnej, a mocnej, codziennej, co nocnej, z czułością patrzącej, co rano jak śpi, bo tak jej mi
Parę dni temu zagraliśmy koncert w Chojnicach, w Domu Kultury. Było świetnie. Świetna ekipa, świetna scena, efekty specjalne, dymy, telebimy. Cudownie. Tylko zabrakło publiczności. Publiczność posłucha nagrania w sierpniu. I oczywiście będziemy zapowiadać to nagranie, tą emisję. Ale dzień wcześniej spotkaliśmy się na próbie, a wieczorem zagraliśmy koncert dla kilkorga przyjaciół. I okazało się, że bardzo zatęskniliśmy za publicznością. A więc do zobaczenia już na całkiem prawdziwym, prawdziwym koncercie.
No, yo me así, morenica, graciosica son. Tu morena, yo gracioso y ojos pretos tú.